Dobra, witam, witam, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie, dziękuję, że udostępniacie kanał tego typu, że idziecie do przodu, nie do tyłu, tego typu łobabem, trzeba iść do przodu, nie do tyłu, tego typu ja idę do przodu, a wy jako ludzie, hmm, idziecie do tyłu, tego typu, oficjalnie i szczerze i otwarcie wam mówię, że idziecie do tyłu, nie do przodu, tego typu właśnie łobabem, co tu się dzieje, tego typu. Pytacie się wy jako ludzie, kiedy wyjeżdżamy. W piątek wyjeżdżamy. Tego typu. W piątek wyjeżdżamy, widzowie i ludzie. Tego typu. Wy się pytacie, sracie się tego typu. No ale tak jak mówiłem dzisiaj, z waszych donate'ów zostawiliśmy pieniądze na wyjazd do Belgii. Tego typu. Widzicie? I tu macie ból dupy mocny. Tego typu. No ale cóż, jak się mówi, macie ból dupy, bo zazdrościcie, że wy nie, sami nie możecie wyjechać gdzieś tego typu, tylko trzymacie się kieszon-, kieszonkowych u rodziców tego typu. No właśnie, no łapałem. No chujowe tego typu, właśnie. <clears throat> Jak się mówi. Bo się pytacie, kiedy my wyjeżdżamy, bo w chuja z nas robią i inne rzeczy. Nie, w ten piątek wyjeżdżamy, tego typu. Właśnie, łopałem. I co? Łyso wam, tego typu. A film z Morkiem, pamiętaj, sam napisałeś, że jak zobaczysz mnie w Belgii, wpłacasz stówę. Czy to zrobisz? Czy chcesz być frajerem? Film z Morkiem? Mm. Jak nie wpłacisz mi sto złotych, to jesteś frajerem bez honoru. Tego typu film z Morkiem. Taki piesek będziesz tego typu. No i tak jesteś pieskiem, bo nie możesz na mnie zarobić pieniędzy. Film z Morkiem. Tego typu. Wow, właśnie. To jest właśnie iść do przodu. Film z Morkiem. Tego typu. Ciekawe, czy mi wpłacisz te sto, sto złotych, które obiecałeś wszystkim dookoła. Tego typu. Czy będziesz frajerem? Film z Morkiem. Bo jak chcesz być frajerem, to bądź frajerem. Tylko wiesz, frajer się rozpierdala w pizdu. A cię rozjebałem w pizdu w różne strony i jeszcze podskakujesz. No, ciekawie, czy wpłacisz to kurwa jebane stówę, jak się okaże, że będę w Belgii. Tego typu. No, film z humorkiem. Ciekawy jestem. A jak się okaże, że będzie live z tego i nie wpłacisz, to jesteś frajer i ciota.
Jak twoi starzy tego typu film z humorkiem. Zobaczymy tego typu. I kto będzie teraz górą tego typu filmu z humorkiem. Buhaha, tego typu.